Analizujemy styl i technikę jazdy snowboardzistów z Korua. Korua to niemiecki producent desek. Jeśli widzieliście kiedyś na YouTube czarno-białe filmiki snowboardowe z punkowym podkładem muzycznym, w którym ktoś śpiewa po niemiecku albo rosyjsku, to pewnie bardzo dobrze kojarzycie tą markę. Wyróżniają się innowacyjnymi kształtami desek, ale również bardzo charakterystycznym stylem jazdy, który widać w ich filmach, nie mówiąc już o stylu edycji samych filmów. Riderzy z Koruy to masakratorzy przede wszystkim w carvingu oraz puchu. Bardzo często widzimy w filmach szybkie otwarte skręty ze zmianą krawędzi w bardzo wysokiej pozycji, wykładki, podjeżdżanie pod strome ściany, puchowe spreje, batery. Ponieważ filmy Korua ogląda się na jednym wdechu, tempo jest kosmiczne i ciężko coś wychwycić, wybrałem dla Was najczytelniejsze fragmenty. Popodpatrujemy trochę i opowiem Wam, co z technicznego punktu widzenia oni tam wyprawiają. Jestem pewien, że dzisiejszy film przyda się nie tylko osobom zaawansowanym, które już jeżdżą płynnie carvingiem, ale również początkujący znajdą wiele pomysłów na fajne ćwiczenia. No to jedziemy. Zmiana krawędzi w wysokiej pozycji, czyli tak zwany wysoki crossover, połączony z carvingiem, ze specyficznym ustawieniem sprzętu i pozycją snowboardzisty. To jest najczęściej przewijająca się technika w filmach Korua. O co w tym chodzi? Zauważcie, jak w skręcie snowboardzista pozostaje nisko, na ugiętych kolanach i w miarę jak zbliża się do końca łuku skrętu, to wydłuża postawę. W momencie, kiedy przestajemy, nacisk znika i to powoduje odciążenie krawędzi, na której jedzie, a czasem nawet krawędź traci kontakt z podłożem. Wtedy zmiana krawędzi odbywa się w powietrzu i gość ląduje już na nowej i robi kolejny skręt w bardzo podobny sposób. Ten rodzaj skrętu będzie świetnie się sprawdzał na łagodnych niebieskich stokach i w zasadzie każdy, kto już skręca, może się uczyć zmieniać krawędź w ten sposób już teraz. Ale ćwiczenia na to będą w kolejnym odcinku. Korua wykorzystuje oczywiście całą paletę innych rodzajów skrętów tam, gdzie trzeba. Na przykład na bardziej stromych już nie wychodzą do góry, tylko zmieniają krawędź w niskiej pozycji, a czasem widać, że robią tak zwany cross under, czyli deska zmienia krawędź pod ciałem, a tułów pozostaje w powietrzu. Ale bardzo rzadko to u nich widać i to już raczej rejony Ryana Claptona. Często wychodzą do góry aż do kompletnego wyprostu. W skręcie bardzo niska pozycja. Ruch rąk mimikuje ruch bioder. Tylne kolano skierowane do środka. Postawa otwarta. Duża prędkość. Kierunkowe ustawienie wiązań. Wiązania bardzo blisko siebie. Deska wide z setbackiem. Czarno-białe, czerwone przebitki. Słowo klucz yearning for turning, czyli tęsknota za skręcaniem. Slow motion przeplatane z szybkimi cięciami. Na wielu nagraniach widać, jak w miarę robienia skrętu przesuwa płynnie ciężar na tył deski. Czasami przychodzi to nawet w ollie i zmiana krawędzi wtedy następuje w powietrzu i już ląduje z ciężarem przesuniętym ku stopie prowadzącej, tak jak uczą na pierwszych lekcjach jazdy na desce. To wygląda wtedy trochę jak takie skoki delfina. Ale nawet bez tego ollie to praktycznie cały czas widać, jak przesuwa ciężar przód, tył, przód, tył, to tak zwany fore-aft, który jak widać można nawet w carvingu wykorzystać.
To jest w ogóle świetne ćwiczenie na polepszenie skrętów. Spróbujcie sami. Znajdźcie sobie stok pochylony nie tylko w dół, ale też lekko w bok, czyli na przykład prawa strona stoku jest wyżej niż lewa. Tylko nie porywajcie się od razu na pionową ścianę, tylko na raczej szeroki niebieski. W tym skręcie, w którym będziecie podjeżdżać, poczujecie więcej nacisku pod krawędzią i prawdopodobnie okaże się, że jakoś lepiej się go robi, jest większa kontrola. Następnie postarajcie się przenieść to samo uczucie na normalny, równy stok. Zauważycie, że będziecie mogli to osiągnąć poprzez jechanie w skręcie w obniżonej pozycji. Koniecznie musicie tego spróbować, to naprawdę otwiera klepki w głowie. Inne pomysły na ćwiczenia. Na przedniej krawędzi, jadąc carvingiem, spróbujcie zrobić graba. Jadąc na strzałę na płaskim, równym stoku, deska cała płasko, blat, cały blat na stoku i starajcie się tylko ruchem stóp zmieniać krawędź. Wykładka, czyli położenie całego ciała na stoku. W trawersie wcześniej zmieniają krawędź w bardzo niskiej pozycji, nawet z ciężarem na tyle, żeby przodu nie zakopać i nie zacząć gwałtownie skręcać. Zaczynają w niskiej pozycji i w miarę skręcania wydłużają ją, ale czasem od razu po zmianie krawędzi jadąc w skos, bez schodzenia jakoś strasznie nisko, też dają radę.
Jeśli chcecie zobaczyć film o ćwiczeniu wykładki, kliknijcie tutaj. Natomiast jeśli chcecie obejrzeć kolejny film z serii o stylu jazdy korua, jeśli chcecie poznać pierwsze ćwiczenia, które was zbliżą do jazdy takim stylem, to zapraszam tutaj.